Ej Niemcy, bo nareszcie mamy ten dzień.
Jaki dzień?
No dzień, w którym wypowiemy wojnę Serbia przez to, że zabiła mi mojego arcyksięcia.
No to chodźmy do tego Serba, by dać mu nauczkę. Serbia wojna.
Ale wiecie, że ja mam sojusz z aliantami i w każdej chwili po zaatakowaniu mnie mogą wypowiedzieć wam wojnę. Nie mogę na to dłużej patrzeć, po prostu was zaatakuję. Moto, na co patrzysz, atakuj ty wielkoludzie.
Ta Francja jest taka piękna, aż chce się ją schrupać z ją przepysznymi bagietkami. Francjo, wypowiadam ci wojnę z Austro-Węgrami.
Kolor mojego państwa bardzo przypomina kolory państwa taku, zmienię kolor mojego państwa na zielony, żeby mnie alianci nie zaatakowali. Tak lepiej. Pomogę trochę aliantom, bo zaatakuje cesarstwo niemieckie.
Zaraz cię nie będzie, Duńczyku. Ej Austro-Węgry, zmień kolor swojego państwa, bo za chwilę moi żołnierze wejdą na twoje państwo i będą zamieszki.
No dobrze, cesarstwo niemieckie. No i od razu lepiej.
Przejdę przez neutralną Belgię i Luksemburg.
Belgio, Luksemburg, obronię was przed tym Niemcem w czerwono-biało-czarne pasy.
Czyli tak się bawisz, ty mądralo, spalę ci ten Paryż.
Serbio, masz natychmiast się poddać i zapłacić mi jeden kwadrylion dolarów. Nigdy ty austriacki lamusie, tyle pieniędzy to za dużo.
Ale to dobrze, że jestem podległy Brytanii, bo jakbym był zwykłymi Indiami, to by się ode mnie odłaczyło parę państw. Idę na rozkaz Brytanii zaatakować Afganistan. Ej Afganistan, bo masz za bardzo czarną flagę i chcę z tobą nagrać filmik. No dawaj. Siemaneczko widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak zniszczyć Afganistan, to idziemy z tym koksem. Afganistanu, a raczej Czarnonistanu już nie ma, no i to już koniec tego filmiku, napiszcie w komentarzu, czy wam się podobało, jak mordowałem tego czarnego.
Jesteś brzydki.
A ty, Niemko, jesteś brzydsza. O, o, o Brytanii jednak się zdecydowałeś się mi pomóc. No tak, bo jak można atakować niewinne państwa, a w tym przypadku Belgię i Luksemburg. Przed chwilą. Muszę powiększyć moje kolonie i dobrym przykładem do ataku jest zależne od Brytanii R P A, inaczej mówiąc Południowa Afryka. I od razu jestem silniejszy.